Gdy już potrafimy zamodelować łańcuch, a jak ktoś jeszcze nie potrafi, to odsyłam do tego linku, to teraz może zróbmy trochę magii z tym łańcuchem, czyli zasymulujmy go. Niestety, aby doprowadzić do symulacji łańcucha, nie możemy korzystać z poprzedniej wersji modelowania łańcucha, gdzie wszystko robiliśmy za pomocą modyfikatora Array, gdyż modyfikator ten tworzy nam cały łańcuch jako jeden obiekt, a my, abyśmy mogli sobie przeprowadzić symulację, potrzebujemy mieć każde oczko łańcucha jako oddzielny obiekt. Dlatego dodamy sobie nowego torusa, zmniejszymy go, ale teraz zrobimy wszystko trochę na oko, żeby po prostu symulacja fajnie wyglądała. Przejdziemy w tryb edycji, włączymy X-raya, żebyśmy na pewno zaznaczyli dwustronnie, wyciągniemy oczko, ustawimy Smooth, zrobimy Apply All Transforms i ustawimy sobie Origin to Geometry. Przesunę specjalnie dalej nasz łańcuch. Jeszcze troszeczkę do góry. Ok, teraz duplikujemy jedno oczko. Obracamy je o dziewięćdziesiąt stopni. Teraz duplikujemy tą grupę dwóch. I teraz użyjemy sobie magicznego skrótu Shift R, aby po prostu wydłużyć nasz łańcuch, po to, żeby on ładnie tu zasymulował upadek na te rzeczy. Teraz weźmiemy pierwszy obiekt, aktywujemy Rigid Body. Równie dobrze mogliśmy to zrobić klikając tu. Zmienimy w tym torusie kolizję, aby była odczytywana z siatki. Zaznaczymy wszystkie torusy z listy z shiftem. I teraz weźmiemy sobie, wybierzemy Copy from Active. Teraz każdy inny torus dostał te same właściwości, a my chcemy, żeby to pierwsze kółko było nieruchome. To wyłączymy tutaj w settingsach jego dynamiczność, a teraz naszą obiekt kolizyjny ustawimy sobie jako pasywny i podłogę jako pasywną. No i teraz jedyne, co nam pozostanie, to nacisnąć zagranie animacji i mamy symulację.
Tu sobie włączymy timeline, po to, żebyśmy mogli to jeszcze raz obejrzeć. I to taka prosta, magiczna sztuczka. Gdy mamy już symulację, możemy sobie zrobić z tym cokolwiek chcemy. Ops, nagle wszystkie są. I to tyle. Prosta, magiczna sztuczka symulacji. Tak, żeby tylko zachęcić, że Blender naprawdę ma duże możliwości. Można w nim wiele rzeczy zrobić. Symulacjami będziemy się bawić jeszcze za kilka filmów, a na razie to wszystko. Jeżeli ktoś chce i nie oglądał jeszcze, jak zamodelować łańcuch, to tutaj zapraszam. A wszystkim innym dziękuję za uwagę i do następnego.